Jaki będzie po nas ślad?
Co zostanie, a co zginie?
1000 zalet, milion wad. Biały ekran w pustym kinie.
Beczką śmiechu jest ten świat.
Szczypta życia pod chmurami.
Bilans zysków, bilans strat.
A my ciągle dorastamy. Trzeci dzwonek i kurtyna. Trzeba żyć, musisz żyć. Przedstawienie się zaczyna. Jesteś aktor, jesteś widz. Cyrk i teatr, brawa, finał. Końca brak, musisz żyć. Znów komedia się zaczyna. Jesteś aktor, jesteś widz.
Spektakl taki trwa i trwa.
W dusznych salach i w ogrodzie.
Znów i znów kolejny akt.
Drą się dzieci, wyje młodzież.
To na linie taniec jest.
Inna twarz, te same ramy. Co rok prorok więdnie bez.
A my ciągle dorastamy.
Trzeci dzwonek i kurtyna. Trzeba żyć, musisz żyć. Przedstawienie się zaczyna. Jesteś aktor, jesteś widz. Cyrk i teatr, radio, finał. Końca brak, trzeba żyć. Znów komedia się zaczyna. Jesteś aktor, jesteś widz. Trzeci dzwonek i kurtyna. Trzeba żyć, musisz żyć. Przedstawienie się zaczyna. Jesteś aktor, jesteś widz. Cyrk i teatr, radio, finał. Końca brak, trzeba żyć. Znów komedia się zaczyna. Jesteś aktor, jesteś widz.